Cześć, Paulina Koziejowska z tej strony. Zaczynamy program Między Gwiazdami Ekstra. Razem ze mną CLEO. Dzień dobry, witam cię.
Cześć, witam wszystkich, cześć.
Znajdujemy się w studio dubbingowym, bo tutaj się dzieją po prostu cuda. Ja już widziałam, raczej słyszałam taką próbkę. Ty się wcielasz w filmie Panda i Afrykańska Banda w pewną niefajną postać.
No właśnie niefajną, ale jest to dla mnie wyzwanie, bo przyznam szczerze, no znacie mnie, ja raczej z charakteru jestem pogodną osobą, wesołą, a tutaj musiałam się wczuć i wpisać jakby w taką, no trochę wredną małpę, ale taką, która ma łeb na karku i po prostu, no prze po swoje, że tak powiem.
Panda i Afrykańska Banda, czyli to jest o jakichś zwierzakach. O co tam chodzi w tej animacji? <laughs> Wiesz, czy tylko po prostu wcielasz się w swoją postać i na razie jeszcze nie wiesz, jakie są szczegóły?
Słuchajcie, tam się tak dużo dzieje, że ja nawet nie chcę wam zdradzać szczegółów, bo tutaj akcja po prostu dzieje się non-stop. Ja jestem właśnie zamieszana w porwanie pewnego smoka. No i mam przy sobie takiego mniej inteligentnego kolegę, który jest krokodylem po prostu.
Czemu zadajesz się z tą smoczycą?
Bo jest moją przyjaciółką.
Gromadzimy wyjątkowe okazy zwierząt z Dalekiego Wschodu.
A czy da się je zjeść?
Też słyszałam próbkę, co prawda nie rozpoznałam po głosie, że to jest kim on jest, ale właśnie tak słuchając, jak ty podkładasz głos pod tę małpę, to tak zamknęłam oczy i zaczęłam się zastanawiać, czy ja bym rozpoznała, że to jest CLEO. Nie rozpoznałabym i uważam, że to jest właśnie sukces chyba, co?
Ale to w sumie chyba to dobrze, bo jeżeli jestem w stanie zagrać kompletnie inną postać, która jest czarnym charakterem, to znaczy, że gdzieś w barwie swojego głosu jestem w stanie znaleźć kompletnie inną postać.
Mhm.
Także fajnie, fajnie.
Czyli komplement.
<laughs> Czy komplement?
<laughs> Czyli komplement, dobrze.
<laughs>
No to sobie posłodziłyśmy. Ale powiedz mi, czy to jest w ogóle trudna praca? Bo tak to nie jest twoja pierwsza przygoda z dubbingiem, no więc domyślam się, że jakoś cię to wciągnęło.
Jest dość trudna, natomiast ja od dziecka marzyłam o dubbingu, ponieważ jestem fanką kreskówek. Od dziecka uwielbiam oglądać kreskówki i jestem zawsze pełna podziwu właśnie tej ekspresji w bajkach, tego podkreślania, tego wszystkiego, czy można po prostu operować wszystkimi emocjami na świecie. W związku z tym cieszę się, że mogłam wziąć udział w tym dubbingu, bo otwiera to gdzieś taką moją inną kreatywną przestrzeń, no taką bardziej aktorską bym powiedziała nawet.
No to może coś w tym kierunku potem będziesz robić, kto wie. Bo dla ciebie kreacja to jest właśnie nasz architekt krajobrazu, no nie wiem, czy wszyscy wiedzą, że ty skończyłaś takie studia.
Może. To prawda, zgadza się. Natomiast dubbing jest dla mnie taką fajną przestrzenią, gdzie mogę się kreatywnie wykazać. I przyznam szczerze, że cieszyłam się, że dostałam taką czarną postać, bo przełamało to jakieś moje takie stereotypowe myślenie i gdzieś musiałam wydobyć ten taki złowieszczy śmiech i te wszystkie takie podkreślanie tych wszystkich końcówek. Więc cieszę się, bo to czegoś się dzisiaj, słuchajcie, nauczyłam.
Ty dzisiaj coś tam mówiłaś, że bądź czujny, że bo inaczej zamienią cię na portfel.
Tak, bo ostrzegam mojego kolegę, jak nie będzie się dobrze zachowywał ten pan krokodyl, to go przerobimy na portfel.
Jejku, ale to jest straszne, tak swoją drogą, wiesz?
Ja wiem, że to jest straszne.
<laughs>
Ja wiem, że to jest straszne, ale to jest fajne, bo też można swobodnie jakby wczuć się w rolę kogoś, kim się kompletnie nie jest na co dzień, więc jest to naprawdę dobra zabawa.
No. A ja nawet w jednym z wywiadów słyszałam, że ty uważasz, że rzeczy są po to, żeby były jako rzecz praktyczna, a nie, że portfel ma być ze skóry krokodyla, prawda? <laughs> Że powiedziałaś, że torba ma być za...
Nie, biedny, w ogóle krokodylek. Jak ja w ogóle tą kwestię nagrywałam, to trochę mi było go szkoda, bo on jest taki kochany. Ja w ogóle tak na żywo, jak poznałam tą postać, to ja strasznie lubię tego krokodyla. Ja nie wiem, dlaczego ta wstrętna małpa jest tak okropna dla niego, bo krokodylek jest super. Ma co prawda IQ 4, ale daje radę.
Niech trajektorie się zbiegną do tańca w jeden splot. Spijaj słowa z moich ust, bo ich szept dziś dedykuję tobie.
Dziewczyno piękna, masz coś, co mnie nakręca. Jeszcze jeden raz zatrzymam dla nas czas. Dziewczyno piękna, ty jesteś taka chętna. Jeszcze jeden raz dotknąć ze mną gwiazd, dotknąć ze mną gwiazd.
Przejdźmy trochę do sceny muzycznej, no bo teraz sobie rozmawiamy o dubbingu, o aktorstwie, no i teraz się widzowie pewnie zastanawiają, a co z muzyką?
Mhm.
No z muzyką dzieje się dobrze, 28 milionów widziałam, że już kawałek ze Skolimem zrobił na YouTubie.
Tak, z kolegą, z Kolimem wydaliśmy numer, który nazywa się Dziewczyno Piękna. To jest taki latynoski, letni numer, lekki, więc cieszę się, że się spotkał z takim dobrym odbiorem. Ja natomiast, słuchajcie, pracuję intensywnie nad nowym projektem, który no już myślę, że niedługo będę zapowiadała, bo no jest to skok znowu zupełnie w inną stronę. Nie chcę za dużo zdradzać, bo wiecie, ja to lubię trzymać wszystko w tajemnicy, żeby wam troszeczkę dawkować tych emocji, ale jest to z pewnością, nie jest to tak kolorowe i tak hipernowoczesne, jak ostatnio było. Teraz idziemy No dobra, idziemy w takie słowiańskie brzmienia, ale zobaczycie, w jakim klimacie.
Aha, czyli zostajemy ze słowiańskimi brzmieniami, ale jakoś troszeczkę bardziej undergroundowo, coś takiego.
No nie powiem, nie powiem, wyczekujcie, wyczekujcie.
Ale dlaczego u ciebie jest taka, znaczy mi się to bardzo podoba, tak?
<laughs>
Bo każda płyta i mamy zupełnie coś innego i to jest super, ale dlaczego tak u ciebie jest?
Mhm. No tak, inaczej, idziemy inaczej.
Czy ty się szybko nudzisz, czy chcesz zasmakować w tym życiu wszystkiego? Jak to jest?
Bo to jest trochę właśnie tak jak z dubbingiem, że ja uwielbiam wcielać się w różne postaci. Mnie nie to, że nudzi bycie w jednej szufladce, ale kiedy wchodzę w różne szufladki muzyczne, pozwala mi się to przede wszystkim rozwijać i pozwala mi na tworzenie no, takich różnych jakichś emocji, przestrzeni, w których jeszcze mnie nie było. I ten kolejny projekt właśnie będzie, może nawet bym powiedziała trochę mroczniejszy.
A ty tak miałaś od zawsze, czy na przykład Donatan cię tego może nauczył, żebyś dziewczyno wskakiwała w różne nurty muzyczne? Znaczy niby masz tę jedną taką linię melodyjną.
Po części tak. Nie, po części faktycznie tak było, bo jak poznałam Dona, to byłam absolutnie zakochana w muzyce gospel, soul, R&B i w ogóle nie chciałam z tego wychodzić.
No, aha.
I właściwie te słoweńskie brzmienia to był challenge dla mnie, to było totalne wyzwanie. I właściwie Don pokierował mnie, ej, no jakby daj sobie nową przestrzeń, będzie to coś nowego. Zresztą on mnie troszeczkę podpuścił, bo powiedział, nie dasz rady z tymi słowiańskimi brzmieniami, ty to tam soul, gospel, ja tak? Potrzymaj mi soczek, to ci pokażę. <laughs> No i tak się zaczęła nasza przygoda z kawałkiem My Słowianie.
My Słowianie wiemy, jak maszyna nas działa. Lubimy, jak poruszasz tym, co mama w genach dała. To jest ta gorąca krew, to jest nasz słowiański zew. My Słowianki wiemy, jak użyć mowy ciała. Wiemy, jak poruszyć tym, co mama w genach dała. To jest ta słowiańska krew, to jest ta uroda i wdzięk.
Od razu skok na głęboką wodę, prawda? Bo też ta Eurowizja jest w ogóle głęboką wodą dla wielu artystów, a teraz mam wrażenie, że jeszcze obarczona strasznym hejtem.
Tak, no i oj, to straszne, to przykro.
Chyba za twoich czasów, tak za twoich czasów, <laughs> za czasów My Słowianie aż tak chyba nie było.
Znaczy, nie, no też trochę oczywiście zawsze był hejt, zawsze znaleźli się malkontenci, niezadowoleni z wyboru i tak dalej.
Tak.
Natomiast masz rację, że coś się Coś tu się zintensyfikowało. Przeraża mnie to.
Mhm.
Wiesz, bardzo mi było przykro patrzeć na te wszystkie komentarze. Ja wspieram każdego kandydata co roku i mam nadzieję, że w tym duchu takim, bo to jest jednak święto muzyki i to jest przykre, jak się te wszystkie hejty i złą energię czyta w tym internecie. Przykre, przykre, przykre.
Tak, coś się po drodze wykrzaczyło, że tak powiem, prawda?
Dokładnie, dokładnie. Zapominamy przede wszystkim o tym, że muzyka ma nas łączyć, a nie dzielić. I co było smutne, że patrzyłam na komentarze zagraniczne wspierające, a nas jakoś tak nie było stać na to, żeby wspierać. No, przykre.
No to kolejny artysta już będzie do tego przyzwyczajony i chociaż jak powiedziałam kiedyś, że niedługo szczytem odwagi będzie nas reprezentować podczas Eurowizji.
Coś w tym jest, coś w tym jest, że to takie zaczyna się robić takie brzemię ciężkie, które trzeba przenieść, a przecież artysta też, żeby się pokazać z najlepszej strony, musi się dobrze czuć na tej scenie i czuć wsparcie.
No dobrze, czyli mamy już omówiony temat filmu Panda i Afrykańska Banda, <laughs> mamy temat nowej płyty, bo płyta będzie pewnie w tych...
Tak, no pracuję nad nowym całym projektem dużym, więc
Mhm. Ale to tak płodna jesteś bardzo, powiem ci, bo całkiem niedawno przecież nowy krążek był.
tak, ale staram się, wiesz, ja nie lubię takich przestojów.
No.
Ja jak pracuję nad muzyką, to lubię cały czas podrzucać sobie nowe wyzwania i się nie rozleniwiać, więc, bo też sama jestem autorką wszystkich melodii i tekstów, w związku z tym no nie chcę wypaść z rytmu tworzenia.
Okej. Mhm. Iść za ciosem trzeba.
Iść za ciosem.
A koncertów dużo masz w tym roku?
Dokładnie. Sporo, sporo naprawdę. No właśnie wczoraj dosłownie z takiej trasy weekendowej trzech koncertów przyjechałam tutaj na nagrania. Ale też lubię to, no bo po to się też tworzy tą muzykę, żeby spotykać się z ludźmi, czerpać te emocje sprzed sceny.
Mhm.
Zresztą to powtarzam na każdym moim koncercie, że to publiczność jest najważniejsza, nie ja, bo to ona jakby odbiera te emocje i do mnie trafiają te wszystkie uśmiechy, ta otwartość. I to mnie właściwie inspiruje i daje kopa do kolejnego tworzenia.
A ile koncertów rocznie mniej więcej masz?
O ja...
Liczysz to czy nie?
Nie wiem, to są naprawdę...
Czy...
Znaczy, kiedyś liczyłam, że to jest ponad 200, więc to zależy właściwie, ja już przestałam liczyć, naprawdę. Ale na pewno grube dziesiątki koncertów i napędza mnie to, wiesz, daje mi to, to jest troszeczkę jak ładowanie baterii u mnie.
Mm. Mhm.
Więc jeżeli na przykład mam taki przestój tygodniowy, to już zaczyna mnie nosić i myślę sobie, a fajnie, fajnie się spotkać znowu z publicznością.
Wiesz co, to tak jak z treningiem, prawda?
No, coś w tym jest.
Że jesteś zmęczona, tak jak ktoś jest po 8 godzinach pracy, już pada, ale pójdzie na trening i te endorfinki się, to ty nie musisz na siłownię chodzić, czy chodzisz?
Tak. Endorfinki.
Też chodzę, bo nie ukrywam, że jazda w busie koncertowym jest wyzwaniem dla kręgosłupa.
Okej.
Ja oczywiście mogę tam i siedzieć, troszeczkę czasami się położyć, nawet jak stoimy gdzieś na backstage'u, ale z drugiej strony no jest to wyzwanie, bo przemierzamy, no w ten weekend przemierzyliśmy właściwie całą Polskę wzdłuż i wszerz, bo od południowego zachodu na Mazury, później na południe, więc w związku z tym cały czas, cały czas w busie.
Ale siłownia czy joga jakaś jest grana, pilates?
I to, i to, ale bardziej mi służy dźwiganie ciężarów, tak, bo wtedy te mięśnie się rozciągają, daje mi to siłę też do dźwigania moich dużych walizek na przykład. Także polecam trening siłowy jak najbardziej.
No i dobrze w takim razie. Patrząc na to, jak wyglądasz, to ja <laughs> wchodzę w to.
Coś tam by się znalazło, ale słuchaj, bicek się robi.
Bicek się robi, tak.
<laughs>
Ale ty też masz świra na punkcie zdrowego odżywiania, słyszałam, także to idzie w parze też chyba, prawda?
To znaczy nie, no to idzie bezpośrednio w parze, bo to później definiuje nasze samopoczucie ogólne. Zauważyłam, że jak nie jem śmieciowego jedzenia, to czuję się zdecydowanie lepiej, mam więcej siły, więcej koncentracji. No i jestem w stanie dźwignąć te koncerty, bo gdybym jadła to śmieciowe jedzenie i jeszcze zapijała alkoholem, którego no w ogóle u mnie nie pojawia się alkohol na trasie, to po prostu nie dałabym rady tego dźwignąć.
A tak, jeszcze kilka godzin tutaj będziesz siedzieć i nagrywać tę małpę z filmu Panda i Afrykańska Banda, tak?
Właśnie. <laughs> Tak jest.
Jeszcze ile godzin ci zostało? Jak to wygląda, taki dzień zdjęciowy?
No jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę. Ja myślę, że trzeba liczyć po prostu cały dzień na nagrywki, plus jeszcze właśnie wywiady, jeszcze dodatkowe rzeczy. Także cały dzień z małpką i z pandą i z afrykańską bandą tutaj tak będę.
No i super, a film już kiedy? 16 chyba sierpnia w kinach, także będzie można efekty zobaczyć.
Już w sierpniu, słuchajcie, zapraszam was bardzo serdecznie do kin, bo musicie zobaczyć, jak zmierzyłam się z postacią, która jest właściwie totalnie inna niż ja na co dzień. Pierwszy raz zagrałam czarny charakter i chciałabym poznać waszą ocenę mojego dubbingu. <laughs>
Czekamy w takim razie. CLEO, bardzo ci serdecznie dziękuję.
Dziękuję serdecznie. Dzięki, kochani.
Było bardzo miło, dzięki. Do zobaczenia za kolejne 2 tygodnie. Paulina, hej.
Pa!